Witam. Dziś Wam pokażę, jak zdobyć fanów na Tik Tok. Także pierw wejdę do aplikacji Tik Tok, pokażę Wam, jak to się przedstawia. Tutaj założyłem takie konto testowe po to, żeby Wam po prostu pokazać, jak działa to narzędzie, które Wam dzisiaj przedstawię. I jak widać, ono ma teraz 0 fanów, ponieważ to jest świeże konto, nic tutaj nie było. Dzisiaj ja założyłem. I po prostu pokażę Wam, jak działa to narzędzie. Także w pierwszej kolejności uruchamiamy przeglądarkę na naszym telefonie i wpisujemy w adresie ogurl.co/b3V7. Tak wygląda adres strony, na którą musicie przejść. Także przechodzimy na nią. Strona pokazuje, że jest to generator followersów Musical.ly. No i o to chodzi, że po prostu Tik Tok kiedyś nazywał się Musical.ly, bo może też nie każdy z oglądających wie. I po prostu strona nadal działa, ale po prostu nie została zmieniona szata graficzna i tak dalej. Także tutaj musimy w pierwszej kolejności wpisać naszą nazwę użytkownika. Jest to konto 8181, OK. Wpiszmy takie i klikamy przycisk. Strona tylko wymaga od nas podania nazwy użytkownika, więc zupełnie nie musicie się o nic obawiać. Nie trzeba żadnego hasła podawać i tak dalej, co na niektórych stronach trzeba. Także teraz musimy przejść weryfikację antyspamową, która powie stronie, że nie jesteśmy po prostu robotem. Weryfikacja polega na tym, że musimy zainstalować dwie aplikacje i uruchomić je na 30 sekund. Także ja teraz pobierę pierwszą aplikację. Także w tym momencie zaczynam pobierać aplikację. Kiedy aplikacja nam się pobierze, wtedy ją po prostu uruchamiamy.
I teraz nie jest istotne zupełnie to, co będziemy robić w tej aplikacji. Ma być ona po prostu uruchamiana na 30 sekund. Ja nawet zupełnie nie wiem, nie rozumiem, o co chodzi w tej grze. No ale nie będziemy się tym przejmować. Możemy po prostu sobie tutaj poklikać byle co. Po prostu aplikacja ma być uruchomiona przez 30 sekund. Później, po kilku minutach możemy ją po prostu odinstalować. I tyle, to żaden problem. Kiedy już uruchomimy pierwszą aplikację na 30 sekund, wtedy wystarczy wrócić do przeglądarki, pobrać drugą aplikację, również ją uruchomić na 30 sekund i wtedy zakończymy cały proces weryfikacji. Także ja już pobiorę tą drugą aplikację poza kadrem, żebyście nie musieli tego oglądać i widzimy się na końcu. Witam, ja już jestem po weryfikacji. Jak widać, konto otrzymało fanów. W sumie miało być 10 tysięcy, a jeszcze tutaj widzę jakieś 513 dodatkowych. Ale to chyba po prostu zawsze tak daje więcej. Także widzicie, narzędzie działa. No i jeśli Wam również działa, to po prostu zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym poradniku. Elo.